Hej, witajcie na naszym kanale YouTube!
Oliwa. Dzisiaj będziemy otwierali lalkę jaką?
OMG.
OMG. LOL OMG.
No.
No to
Zaczynamy!
zaczynamy. Dawaj.
Raz, dwa, trzy, cztery. O! Nam się tutaj coś... No wiadomo. Jak taśma, to taśma. A?
To się wysuwa chyba.
No. No rzecz. Tato zawsze coś tam A robi. <laughs> To
Ciach.
wow!
Trzeba to zrobić jeszcze raz? Nie, to już wszystko mamy. Co to nam się pojawiło?
A. To rzecz.
Może pierw lalę?
No, ale na te rzeczy trzeba mnie zobaczyć.
No dopiero zobaczymy, jakie są rzeczy od lali.
O, patrz. Jop.
To jest pierwszy.
Mamy? Ciekawe. Ale wow!
Torba.
Jeszcze kolczyki!
No to super, dawaj tu z boku.
Mhm.
Kolczyki, torebka.
Dziwne okulary.
Super modne.
Pudełeczko tutaj damy. A tutaj, co my tutaj?
Pudełeczko.
Co to za karteczka? Jakaś karteczka. Ale na razie nie. Oj! Jakieś buciki.
Masz? Aha. Dobra.
Zobaczymy, jakie to będą buciki. Na pewno jakieś modne.
Pokaż. Pięknie.
Tutaj dam na bok. O, telefon! No nie gadajcie, że telefon ona nawet ma.
Czekaj, nie widzę, nie widzę, nie widzę. Aha.
Telefon mają.
Pięknie.
Nigdy nie wiedziałam.
Dalej.
Telefon OMG.
Cyk, drugie pudełeczko jest.
Tutaj dam. Teczkę. Ty. Tak. Co my tutaj mamy? Fajne, to na pewno jakieś dowody jakieś chyba. To są jakieś dowody jakby dla niej.
Jakaś jej gazetka.
Albo dowody od niej.
Aha.
To są chyba od niej dowody, od tej lali.
Dobra.
Na bok. Co my tutaj mamy? Co nam tutaj się skrywa?
Będą ciuszki. Nożyce.
Nożyczki. Dziękuję za nożyczki. Tak.
No pokaż, bo nie wiemy, co robisz. Coś tam.
To robię.
No, obcinaj to.
Coś trzeba odpakować.
Musisz ten papier rzucić po prostu.
No, ale ja nie umiem.
Mhm.
To wrócimy. I patrzcie, jaką spódniczkę nasza Lala dostała.
Piękna. Dalej.
Omygy jeszcze mamy, żeby powiesić. Nasza do takiej szafki, bo ja mam szafkę dla Barbie, no to sobie powieszę.
Piękna spódniczka. Damy to tu, koło ciuszków.
Jeszcze co tam? O! Już wyciągnięty.
Co to?
Taka ta bluzka taka, ale
Też jest wieszaczek.
tak, bo mi się to tak dziwacznie
Mhm.
już nie ma. To
Czyli mamy dwa wieszaczki. Spódnicę, bluzkę, dobra. Jedziemy dalej.
teraz
Zobaczmy teraz.
tam der. O! Jo!
Musisz ją wciągnąć.
Tak. Paniuja! Instrukcja.
A, instrukcja nas nie interesuje.
O! Lustro.
Aha.
Lustro takie.
Dobra. Tą lalę.
Ładowane. No. Nogi jej przyczepili. <laughs> Bez jaj. Ciach. No, no, no. Chyba jeszcze wszystko dobrze. Możesz wyjść, czy jeszcze...
Coś się tam trzyma?
Możesz. Myślałam, że już jej...
Dawaj, dawaj.
No. Nie wiem, czy to też...
Ręka jakaś złapana.
To już wyciągnął mi rękę w połowę.
Może z drugiej strony trzeba to przerysować, wiesz?
Nie wiem.
Jakieś foliowane.
No, wszystko foliują.
Potrzymaj to, a ja spróbuję ci pomóc.
Zaraz mi tata pomoże.
Tutaj, żeby wszystko zrobić. Gdzie?
Hej, nogi mi nie...
Tu ramionka, wszystko jest połapane.
No, czy oni przestaną? Nie wiem.
To robią to specjalnie, żeby to nie wypadło, wiesz?
Ale czemu tak dużo tych zabezpieczeń, to ja nie wiem. No.
Ale ona ma kudłów.
Dużo kudów, jak nie wiem co. Już? Wygląda coś? Moja pierwsza lala, omygy.
Mhm.
Jeszcze coś trzyma, no nie.
<laughs> Też jestem pomęczony. Nie wiem co.
Dobra, proszę.
Aj, no. O, to lala, o my God. Co ta ręka? Co ta ręka?
Wskoczyła.
No, no ale...
Pokaż, super wygląda. Cyk, fajny strój.
Na lalę. O, no ma jeszcze coś tutaj.
Co tu jeszcze coś jest chyba, nie? Tutaj coś jest.
Mamy jakąś niespodziankę. Ciekawe.
Torebeczka.
Nie wiem, nie, bo tutaj już jest torebeczka.
Mhm. Dobra.
To ja nie wiem, co to może być. Nie wiadomo.
Krój, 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 bo nie. Nie znaczy. Piesek? Konik?
Torba kolejna?
<laughs> No, plecak.
A plecak. Gdzie ona ma na tym obraz? Jeszcze do odpinania.
Pokaż, co idzie coś wsadzić do środka.
No.
Mhm. Dobra.
Ale to się wsadzi.
Tu masz jeszcze grzebyk, bo był.
Że
Dobra, teraz będziemy próbować ubrać w nasze
lalunia.
super ciuszki.
Teraz tam wrócę.
Tak.
Na tyłek. Raz.
Cyk.
I jest pięknie.
Dobra, teraz może te do uszu kolczyki, no dawaj.
Co? Kolczyki? No dobrze, to zaraz je ubierzemy. Zobaczcie. To one mają takie specjalne dziurki i bez problemu się to wciska. Raz.
Dobra, jedno jest.
Zaraz docisnę. No i kolczyk.
Teraz drugie.
Moja mama ma takie kulkowe, no.
Mhm.
Co nie?
Tak.
No takie. Ale ja mam inne, ja mam takie krzywe. Krzywione.
Ale dzisiaj mamy piękną pogodę na dworze.
Taka piękna, że by mogło nawet się tu spać. No.
Dobra, to mamy. Co tam? Bluzkę teraz?
Sweter to jest.
No to dawaj sweter.
Bo polar, nie wiem co to jest, ale tak dla mnie to jest taki sweter. Ja by co to ja dopiero ubieram, ja mam pierwszą, więc trochę nie umiem tego ubierać. Raz. Jest. Pierwszy. Oj, kolczyk jej wypadł.
Dobra.
Nie widać przez te włosy.
Mówiliśmy to.
Dobrze, że się te ręce wyginają, tak nie?
No to jest łatwiej. Bardzo dobrze. Ja by nie miała wyginanych, no to już.
Ciężko by było to założyć.
No i dalej mi jest ciężko to założyć.
A, bo i się ręka tam skrzywiła.
<laughs>
No, pokaż mi, co tam masz. No, trzymaj. Spróbujemy pomóc.
Bo to takie ciężkie.
Oliwa myślę, że dokładnie co się dzieje.
Tak. Trochę tak. Te paznokcie, bo ona ma takie paznokcie, no. Po prostu te paznokcie są takie głupie.
No. I ręka do przodu.
Ho, jak baletnica wygląda, jak na razie.
Dobra, daj ten kolczyk drugi, jeszcze raz i to załóż.
No bo jej tak wypadł, no. Nie wiem czy. To jest dobrze tak dałam. A powiem się, te ręce tak trzęsą, więc... Pik.
Dobra.
No to teraz co mogę tutaj ubrać? Telefon.
Dobra, telefon jej schowaj może do torebki tej pierwszej, co to miała. Pokażemy, co tu już zostało nam. Czyli to Lala.
To mamy tutaj to włożyć?
Lala.
Ojej, nie, nie.
Damy ją tu do lustra. Cyk. Pokażemy. To nam zostało.
Już przebieg. To nam zostało, to nam zostało. A!
A, tak to obrócimy. Tak, tak, tak.
Tak.
Plecaczek.
No, coś nam jeszcze zostało. I jeszcze buty nam zostały, więc dużo nam je zostało.
Pyk. Pyk. I fajne pudełka.
No, to jest na kolczyki, a to jakby co kwadratowe, to tutaj jest takie na buty, no.
To jest na buty. No i pięknie.
Jeszcze worki tutaj.
Dwa wieszaki mamy.
Dwa wieszaki.
Dwa worki.
No, ale to nie jest.
I podstawka na lalę.
Jeszcze tutaj.
No. No to wszystko.
No.
Mamy ten. To co, żegnamy się?
No.
To dziękujemy wszystkim i do zobaczyska. Do kolejnego.
Pa!